Wszystko, czego dziś chcę, łowić magnesem, tego dziś chcę. Słuchajcie, dzień dobry w ogóle, witam. Jestem na tej rzeczce, co ostatnio łowiłem. Nie wiem, czy wy to widzicie. Tu wszędzie jest szkło. Szkło, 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 szkło. Butelki. O, tu jest puszka. No i sprawdzimy, czy pośród tego szkła jest troszeczkę metalu, czy nie. Na szkło oczywiście też mam przygotowany odpowiedni pojemnik. Tam już nawet jest jedna butelka. No i cóż, no nie pozostaje nic innego jak... Tu jest coś śliskiego pode mną i czuję chyba, że to jest butelka właśnie. Uda się ją wyjąć, czy nie? No, chyba nie. Oj, chyba jednak nie, albo się na niej zabiję. To jest jakaś uszczelka z czegoś. Filterek. Jest, patrzcie, słoik wyczułem. No. Takie połowy będą dzisiaj. Filterek też znika. Tu mnie coś ciągnie. O, coraz lepiej. A wiecie co? Ja mam w ogóle... O, to mam dzisiaj ze sobą. Kopaczkę. No i oczywiście nie zawaham się jej użyć. O kurde. No i nie uwierzycie, ale kopaczkę sobie nadziałem na AGD. No i pierwszy fant tak naprawdę wyjęty, ale kopaczką. No, stój wiadro, nie chcę stać. A na magnesie szrot. Jestem tutaj całe 5 minut i już jest cała tasza szkła, można powiedzieć. O, tu się opróżnia winczao, a tutaj na oczko takie coś, nie wiem co. Część jakiejś latarki, czy nie wiem, jest jakiś wieszak. Nie wiem, tak czy inaczej wpada. Taszka ze szkłem już prawie przebrana, złomiku troszkę, śmieci się zbierają. Tam jest jakiś gumiok, widzę, także wrzucimy. A na basi jakiś delikatny szrot, jakieś takie gruzy, gruziki. A tu płynie kolejny Dead Fish Body. Fajna rybka, nie wiem, czy to są jakieś uklejki, czy jakiś narybek czegoś węgorza. <laughs> Nie wiem co, ale... Aha, ja się po to schylałem. O, właśnie to. Jest jakiś AGD, a tu jest chyba mosiądz. Jest mosiądz. Jest i AGD.
Bardzo mnie to cieszy. Kamloty magnetyczne mnie nie interesują. Zobaczcie tutaj. Bo nie wiem, czy to jest... O tak, to jest stal. Najprawdziwsza. A to? A to nie jest stal, ale jest to jakiś metal. Aluminium. Kurde, ale fajne. Fajne, syte aluminium. No i oczywiście masę szkła. Dobra, spróbujemy wyjąć. O, idzie, patrzcie. Okej. Pierwszy duży fanciur dzisiaj. Przyznam wam szczerze, że nie wiem, co jest tego powodem, ale zobaczcie. Tu, tu, tu takie maleństwa. O. Dlaczego one tak umierają? Nie mam pojęcia. Ale... O, a to żyje! O kurde, chodź, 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 chodź. Patrzcie, o kurde, żyje. No, dziołcha. Poszła, dobrze. O, a ja w nagrodę z karnisza żabkę ściągam. I szkiełko. Tutaj zasadniczo dobrobyt się zaczął taki, że na oko, o, AGD widać. Tam kanka leży. Także jakaś cienizna będzie z tego miejsca. O właśnie tu, chodź tutaj. Jest kaneczka, jest kolor. No nie muszę wam mówić jaki, bo właśnie taki jest, niebieski. Coś tam się przykleiło. Ale co? Jakiś kątownik. Taki zezarty. Plus jakiś szrot, ale to chyba nie jest wszystko, co tu się chce przyssać. O właśnie. Tu jest reszta tego czegoś. Czyżby ramka od telewizora? Bardzo możliwe. Tu jest, zobaczcie, dziadostwo leży. Bateria też wpada. I jeszcze co tu widziałem? O, tu jest AGD. Także jak mi się uda uzbierać to pełne wiadro, to po drodze do pani Asi to po prostu zawiozę. A tu zobaczcie znowu jaki przykry widok. O, schowała się w muszli. Nie wiem, dlaczego te ryby tak umierają tutaj, ale umierają. Proszę, polsilwerek, no to huta. Jakaś blaszunia.
Takie dupsy, ale cieszą. No tak syto jak ostatnio tu było, to chyba już nie będzie. Ale przynajmniej w obieg to wszystko wróciło. A opowiem wam zaraz historię. Jest kolejne AGD. Słuchajcie, zaatakował mnie ostatnio Greenpeace. Jestem sobie w pracy, idę przez dworzec w Katowicach i nagle podlatuje do mnie jakiś ziomek, nie? Greenpeace, te sprawy, wiecie. Żeby ratować z nim Arktykę, ale za moje pieniądze, nie? No i mówię do typa: słuchaj, ja mam do ciebie jedno zasadnicze pytanie. Jak to się dzieje, że takie organizacje jak wasza pojawiają się tylko tam, gdzie są do zgarnięcia duże pieniądze? No i tu już mu się zaczęło nie podobać, w jakim kierunku idzie ta rozmowa. O, niebieski. I coś tam zaczął, wiecie, kluczyć tego. I ja mówię, słuchaj, jeszcze jedno mam pytanie, bo to mnie bardzo ciekawi. Jak to jest, że jak ja przeskoczę przez ogrodzenie jakiejś elektrowni, elektrociepłowni czy coś takiego, to od razu zostanę zglebowany, aresztowany, rozstrzelany i w ogóle, a wy sobie wskakujecie ekipą 10 osób i macie jeszcze przypadkowo zupełnie baner 300-metrowy do rozwieszenia na kominie i przypadkowo zupełnie jeszcze telewizyjny helikopter lata wokół komina i was kręci, nie? Pytanie, kto was tam wpuszcza? I tu już nie było dyskusji. Koniec rozmowy. Po prostu koniec rozmowy. Gościu się obrócił na pięcie i poszedł, nie? Przestał ze mną rozmawiać. No to ja mu jeszcze na odchodne powiedziałem, że tam gdzie w lasach leżą tony śmieci, was tam nie ma. No i w ogóle nie chciał ze mną rozmawiać. Ja nie wiem dlaczego, no. Taka historia, słuchajcie. Tu powinien być Greenpeace, widzicie? Ten typ, który zbierał pieniądze na ratowanie Arktyki, to znaczy, tfu, na utrzymanie swojego prezesa i swoją wypłatę, bo on za darmo tego nie robił. Tu powinni, o, tu jest Greenpeace. To stąd wpadnie do Dankówki, czy to nie wiem, czy to jest Dankówka. Nie, to nie jest Dankówka. Tak czy inaczej to finalnie wpadnie do Wisły i znajdzie się w Bałtyku albo gdzieś pod Tamą we Włocławku. Gdzie oni są? No właśnie, nie ma. Arktykę będziemy ratować. Dobrze, będziemy ratowali Arktykę przed Rosją, Chińczykami i Amerykańcami, żeby jej nie rozkopywali w poszukiwaniu ropy naftowej, tak? Kto w to wierzy? No bo ja w to nie wierzę. Tak się dziwnym trafem składa. Po prostu w to nie wierzę.
Także tutaj patrzymy, Greenpeace'y, te sprawy. O, taka historia mi się przydarzyła. A ja już mam torbę pełniutką. No zobaczcie, jaki ładny wołomin mi wyszedł, jakie ładne tłoczenie. Wołomin. Tak, o, wołomin. Piękne. To będzie piękna niebieska butla. Kopaczką sobie podkopałem i łyżwę wydostałem. O, piękna, ale już raczej nie. Ona już jeździć nie będzie. Agusia ostatnio takie tylko w fajnym stanie w lesie znalazła. No bo wiadomo, że w polskich lasach jest wszystko możliwe do znalezienia, ale nie tylko w lasach, w rzekach też. Tu jest coś fajnego chyba. No proszę. Świecznik. Metaloplastyka taka. O, piękny, na 4. Fajnie. Jakiś gabaryt, ale pod gałęziami. <laughs> Jest, pięknie. Pokrywejro. O, szczelna to ona nie jest. Ale, znaczy szczelna, w sensie trochę pary i ciepła by przez nią uciekło. Mulisto się zrobiło, ale tu chyba coś widzę. No kurde, czyżby aluminium? No. Baśka nie chce to, kurde, ale się zapadam. Znaczy, że amelinium. O kurde, ale muł. Tutaj jakieś żyjątka żyją w ogóle. O, mają podkopy takie. O kurde, ale zasysa. Mnie się tu już z tego wiadra wysypuje, ale ciężkie to nie ma. Bo to jest, uwierzcie mi, praktycznie nic. Ja i w tym mule, patrzcie, jak tu wszystko bąbluje. Ale tam coś widzę chyba. Tu jest znak drogowy, albo mi się zdaje. O, takie coś o jakimś przewężeniu informujące, czy coś takiego. O, takie, o kurde, nie wyjmę. A tu co to jest? Korpus lalki. Genialnie. Czy ja to wyjmę? O, takie. Ostrzega, że rzeka jest zamulona. Natomiast tu, kurde. Natomiast tutaj jest coś chyba szuflada z Westfalki albo coś takiego.
O, oby nie cała Westfalka, bo całej to ja nie wezmę. Okej. O, w mordę, patrzcie. No dobrze mówiłem. Szuflada z Westfalki. Ja z uchwytem. Ale muł. O kurde. Ja pierdzielę. Do tego jeszcze to, że jest grząsko. Gdzie jest ta reszta? Tu jest. Okej. No. To już chyba mogę jechać po drodze na złomowisko. Jak myślicie? Bo mnie się wydaje, że mogę. Ła. Ła. Okej. Trochę cienizny będzie, nie? No tu jest coś śliskiego. A, jakaś szyba chyba, albo coś takiego. Albo jakiś... No kurczę, nie wiem, co tam jest, ale wiecie co? No, włożę tam rękę. I to był strzał w dziesiątkę, słuchajcie. Patrzcie, jaki piękny słój. Wyczułem go nogą. <laughs> Poch, Gliwice, 1000. Pięknie. Na brzeg. Tu coś mam, jakby wiadro. Obok wiadra chyba też coś mam. Ale nie jestem pewny. O kurde, wiadro. Pytanie, czy puste, czy z jakim betonem. Kolor, nie pytajcie. No wiadomo. Puste. No okej. No nie puste, bo z betonem, ale tyle. To jest nic. Dobrze. Mamy uchwyt od starego czajnika. Pewnie ameliniowego. No, dobrze. To wpada. I szukamy pomalutku dalej. Może czajnik też się znajdzie. Na razie kawałek białej emalii. Coś jest. Czajnik to nie jest, ale rondel jest i bateria kolejna. Ła. Fajny, powiem wam. Z tego by jeszcze jajecznicę zjadł, kurde. A tymczasem to będzie Ringo. Fu, poszło. Nie wiem, czy ja dobrze widzę, ale chyba widzę metalowy stelaż od jakiegoś wózka. Dobrze widzę? Czy nie widzę dobrze? A, chyba dobrze widzę. Ła.
A wózek czy jakiś krzesełek? O, nie wiem co, ale na brzeg. I znowu AGD. Fenomen tego miejsca polega na tym, że praktycznie nie ma gwoździ. No nie ma gwoździ. Ani śrub, ani gwoździ, ani takiej żadnej drobnicy, takich zwałówek. Po prostu nie ma. Tam jest chyba garnek z wywalonym dnem. O, coś jest. Tutaj. O, jest dziura. Jest. Garnek albo nocnik. Nie mam pojęcia, co jest co, ale elegancko. No szkoda, że rozbite, słuchajcie. Bogusia Stelmaszczyka pozdrawiam serdecznie. Boguś mi przysłał coś bardzo podobnego do mojej kolekcji. No, taka patera była na owoce. Pamiętacie plastikowe banany, jabłka i gruszki, pomarańcze leżały w takich na meblach naszych babci. Jakiś siekaniec tu jest. O kurde. Pierwsze tak poważne dzisiaj przyłapanie. Co my tam mamy? Chyba że to AGD jakieś grubsze. Ja, to chyba jest emalia. No, podkopiemy, czy trzeba po kopaczkę iść? Ja, trzeba iść. No to sprawdźmy zatem, co tam fajnego idzie. A, kurde. No żółty nocnik, nie? Ja cię pierdzielę, jaki fajny. Okej. Czyli co, wsadzimy nocnik w nocnik. Elegancko. No i tu już się z wiadra wysypuje. O kurde, waży to trochę. Powiem wam. Tu sobie zrobiłem taką bazę. Nazwijmy to. O, do auta mam 50 metrów. Także tak to jest. Złom, śmieci, no szkło, złom, złom plus butelka zwrotna, jakieś puszki, no i złom. Czosnek niedźwiedzi, naturalny antybiotyk, zobaczcie. Tylko co jest ciekawe, w naturalnym środowisku, na naturalnych siedliskach, może tak powiem, nie wolno go zrywać. To znaczy nie wiem, czy teraz też, ale kiedyś nie było wolno. Natomiast jak macie go w ogródku, to możecie czerpać pełnymi garściami. Powiem wam, że to nie są żarty. Ale mnie tu siekło. Muł tu jest jak kurde nawalone, a o, tu jakiś siekaniec. No pytanie, czy wyjdzie? A, tam bombluje, tam, tam. Czyżby jakaś blacha? A? Dźwiga się coś. Lubię to uczucie, jak się dźwiga. O, w mordę, co to jest?
Rower? Rower. No patrzcie, jaka znajdka. O, to akurat vis-a-vis mojej bazy. O, tam jest baza. Tu jeden krok i przelałoby mi wodery. O, jest spad. Kurde. A tu jest siekaniec. Ja. Ale kurde. Jest jakiś kotlet, ale idzie. Ło, idzie. Ale szlamu, liści, wszystkiego, patrzcie. Co to jest? A właśnie, co to jest, bo nie wiem do teraz. Co to jest? A kurde. Nie wiem, co to jest, co ja wyłowiłem. Aha, już wiem. To jest noga od maszyny do szycia. Tak jest, to jest noga żeliwna od maszyny do szycia. Ale piękny fant. No. Teraz mogę jechać na skup złomu. <laughs> Ja już ledwo idę, bo tu wszędzie jest tyle mułu, że jest jakaś masakra. Tu mnie siekło. Tu widzę zwłoki miednicy, ale tu mam niezłego. O kurde, idzie. O, mówiłem coś o miednicy. No to są w takim razie zwłoki dwóch miednic. Na oko wyjąłem widelec z Gerlacha. O, Gerlach. No i dobrze, zastawa stołowa też musi być. W końcu garnka szukam, nie? To żeby było czym z niego jeść. Jest i garnek. Garnek nie jest pusty. Wychodź. Co tu jest w nim? Powiedzcie, że miedź. Pewnie, że miedź. Czy to jest garnek z betonem? Nie. Z mułem. O, super, trochę się przypalił. Ale to nic. Elegancko, to wpada tu. Jeszcze chwilkę i widzimy się na podsumowanku. Kurde. Szczęki ze starego roweru się przyłapały. Jakieś takie fajne. To była ostatnia szansa, żeby je wyłowić, bo ja już znikam. Idę te bazy wszystkie pościągam.
I po drodze jadę do pani Asi. O kurde, tu coś jest. O, tu jest jakiś siekaniec. Także ile by nie było, to po drodze podjadę do pani Asi i oddam to wszystko już w obieg. Niech leci do huty. Dobra, idę po kopaczkę. Zahaczona. No i mamy co? Mamy bagażnik ze starego roweru i znikamy. O, powiem wam, że ledwo żyję. Złom, złom, to muszę u pani Asi na skupie wyjąć częściowo. Rama z roweru, krzesełek, taka ruła się trafiła, miednice, wiadro z betonem leci ze mną. W środku puszki, wór śmieci, biorę ile mogę, bo mogę. Wór szkła i tu jest ta noga z tej maszyny do szycia, ale ta ruła jak dupła, to złamała je w pół i bardzo dobrze. Także mam nadzieję, że to do Meriwki wejdzie. Tak, sztuka kompresji Yin Yang Cy Xiang Wang zdała egzamin. Mam dyplom, także mam dyplom z klasztoru Shaolin. Kurde, tak słońce wali, że nie widać. Tak czy inaczej weszło wszystko i widzimy się u pani Asi. Znaczy widzimy się. Widzimy się, jak już to wszystko sprzedam. Bo ja jak zwykle nie mogę przejść obojętnie od tego obok śmieci, także musimy to zwalić. O. Dobra. I teraz tak. To plus to. Wszystko chyba do cienkiego, bo w sumie z grubego jest tylko to żeliwo, ale to nie będziemy się rozdrabniać. Skarby polskich wód, pani Asiu. Bardzo dużo małych. O kurde, a tu jest coś.
No właśnie, no to właśnie patrzę, czy to nie jest z jakiejś tej maszyny do szycia.
Tak, tak, to jest noga z maszyny do szycia, tak. Jak to mówią, w kupie siła. Okej. W przeważającej części AGD.
Co zrobić?
No nic, łowić. Oj, przepraszam.